Jesteśmy w Centrum Szkoleniowym Blachy Pruszyński, w siedzibie firmy Blachy Pruszyński, jednego z największych producentów pokryć blaszanych w Europie. Jest ze mną Wojciech Rutkowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Wojtku, z rynku, od inwestorów, od Was, od dekarzy, z którymi też się tu często spotykamy, nawet na szkoleniach, docierają takie sygnały, że lubicie ten materiał, że dobrze się z nim pracuje, że inwestorzy bardzo sobie cenią jakość produktu, jakość też relacji z firmą. No spytam wprost, czy Ty się z tym zgadzasz?
Oczywiście, że się zgadzam i dlatego...
I dlaczego właśnie?
Właśnie, i dlatego, jeżeli chodzi o jakość tych produktów, one są badane w laboratorium, do którego zaraz przejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda, jakie są w ogóle badania wykonywane na tej blasie. Mamy tutaj takie urządzenie do badania udarności stali. Zakładamy blachę. Dociskamy. Zwalniamy zapadkę. I wyjmujemy. I takim sposobem badamy, co się dzieje podczas uderzenia.
Tu mamy urządzenie do badania tłoczności blach. W ten sposób sprawdzamy, czy nie pęka lakier na blasze pod wpływem powolnego wytłaczania. Badanie zostało zakończone. Pomyślnie. Lakier nie pękł, więc jest to test. Blacha przeszła pozytywnie test.
Zakładamy obciążenie 2 kg i zaczynamy testować blachę na zarysowania. Tak jak widać, nie uszkodziliśmy lakieru.
Tutaj mamy moje ulubione urządzenie, mikroskop. Bardzo ciekawe. Tutaj badamy, czy na przetłoczeniach lakier nie ma żadnych mikropęknięć, czyli ciągłość lakieru.
Nie widzimy, żeby ze strukturą blachy było coś nie tak. Lakier nigdzie się nie otwiera, nie ma mikropęknięć, co znaczy, że w przyszłości nie wystąpi tutaj korozja, bo to jest miejsca przetłoczeń są zawsze newralgiczne, z tego względu, że na nich zbiera się brud, wilgoć i z czasem zaleganie tego brudu i wilgoci powoduje, że powstaje korozja. Natomiast jeśli tych mikropęknięć nie ma, to wilgoć, brud nie ma jak przeniknąć przez powłokę organiczną do powłoki metalicznej, czyli do warstwy ocynkowanej i ta korozja nie ma jak się pojawić. W tym miejscu mamy komorę świetlną. Patrzymy wizualnie, musimy wstanąć na wprost i wtedy na tych próbkach widać, że te kolory są trochę, te odcienie są różne.
Tak, trochę są inne.
Mimo że jest to ten sam kolor, no, ale próbki pochodzą z dwóch różnych hut. I właśnie w tym miejscu zajmujemy się tym, żeby na jednym dachu nie połączyć dwóch różnych odcieni, żeby każdy dach był jednolity. Blacha w połysku ma około tam 25-26, to jest trochę półmatowa, bo akurat mamy blachę, która była lakierowana proszkowo.
A dla porównania możemy taki macik sobie sprawdzić, ile ma.
A dla porównania matową.
I
Blachy matowe mają w granicach tak.
o, dziesięciokrotnie mniej.
Jeśli dwie blachy, które chcemy połączyć na jednym dachu, mają różny połysk, to mimo że odcienie będą urządzenia, jak również komora tutaj świetlna będzie wskazywała, że te odcienie są takie same, to w rzeczywistości na dachu, jeśli położymy, to będzie to oko ludzkie to wychwyci, tak, bo będzie inne załamywanie się światła.
Widoczne.
Ten jest dobry, bo jest ponad 50 mikronów.
Dlaczego?
Tak, jest to blacha poliuretanowa, to jest purmat.
To tylko to
Czyli możemy powiedzieć, że to urządzenie prześwietla nam powłokę i pokazuje, jaka jest grubość tej powłoki nałożona na rdzeń blaszany.
Dokładnie tak.
Nawet jest więcej niż 50.
Dokładnie tak. Są tutaj kluczowe dwa urządzenia, komory solne, większa i mniejsza. Są to badania długotrwałe, bo jeden cykl, pełny cykl badania to jest 1440 godzin, czyli aż 60 dni. Tak długo bada się blachy Z najgrubszymi powłokami, z poliuretanowymi, które mają klasę korozyjności C5.
Poznaliśmy już dogłębnie jakość blachy w laboratorium, a teraz jesteśmy z powrotem w Akademii Rzemiosła. Jest ze mną trener Akademii Rzemiosła Kamil Wilman. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I Kamil teraz nam opowie o jakości produktów Blachy Pruszyński od takiej praktycznej strony, czyli za co lubią ją wykonawcy. Tak?
Dekarze cenią ją za intuicyjny montaż.
Dlaczego? Co to znaczy intuicyjny montaż?
Intuicyjny montaż dlatego, że te zamki są bardzo dobrze spasowane ze względu na ich głębokość i kąty gięcia.
Które pokazujemy?
Dzięki temu dekarz ma uproszczony montaż. Dzięki temu właśnie, że mamy zagięcia i zamek wskakuje bardzo dobrze w zamek i nie mamy dużej tolerancji ruchu podczas montażu. A inwestorzy cenią ją za wygląd. I tutaj mamy kolejne pokrycie. Jest to popularny produkt, blacha na rąbek. Tak naprawdę ceniona za prostotę kształtu. Bez problemów pokryjemy dachy o różnych kątach nachylenia. Wykonamy połączenia estetycznie. Dla nas, dla dekarzy, najważniejszą cechą jest szybkość montażu i prostota składania blach. I w tym wypadku tak mamy. Zamki są odpowiednio wyprofilowane, o odpowiednim kształcie, a dodatkowo na płaskiej powierzchni blachy mamy gęste przetłoczenia. Te przetłoczenia kompensują naprężenia blachy, dzięki czemu inwestor tak naprawdę ma dużo ładniejszy dach do oglądania.
Tu mamy bardzo popularne ostatnio pokrycie, blachodachówka płaska i ona też jest modułowa, prawda?
Tak. Jest modułowa, mały kształt.
Mogę tak sobie tutaj złapać, leciutka.
Oczywiście.
Bez rękawic jesteśmy, ale leciutka, tak.
Także dekarz czy montażysta może wziąć sobie kilka arkuszy i zacząć montować.
Poręczny kształt rzeczywiście.
Dzięki temu, że jest to blachodachówka panelowa, to tak naprawdę cały montaż tego dachu odbywa się od góry.
Czyli nie depczemy po tym, co już ułożyliśmy.
Schodząc. Dokładnie. Dla nas, dla dekarzy jest to bezpieczniejsze, bo cały czas stoimy na stabilnym podłożu, jakie są łaty. Dzięki temu, że jest to blachodachówka panelowa, ten montaż jest pod łaty. Czyli montaż odbywa się od czoła, a więc te wkręty na dachu są mało widoczne. I oczywiście dla dekarza, dla montażysty mamy już nawet zapunktowane miejsca montażu wkrętów. Modułowe dachy są tak naprawdę dla brygad małoosobowych, czyli to, co dzieje się dzisiaj na rynku, że mamy ograniczone zasoby ludzkie. Są te ekipy mniejsze i jest ciężko stworzyć ekipę, żeby wciągnąć długi arkusz blachy. Dlatego blachy panelowe czy modułowe są idealne na dzisiejsze czasy.
Może ja to zabiorę.
Może byśmy ten stołek właśnie, bo tutaj był...
No to ja sam.
No gdzie sam, no jak sam, no.
Na pewno?
No pewnie, no co sam będziesz targał taką ławkę.
A potem na zwolnienie pójdziesz.
<laughs> Nie.
Z brzegu to może być...
Ale jest dobrze. Jest ponad pół, tak?
Jest ponad pół, a to jeszcze... Co to była za blacha? Czekaj, a to ciągnąłeś dobrze?
Tak.
Nie.
Śmiało. Próbeczka.